Rozmowa po dziewiątej.
Łukasz Brodzik, dzień dobry. Moim Państwa gościem jest Czesław Fiedorowicz, Polskie Stronnictwo Ludowe. Dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Na początek pytanie, zagadka, czy zna pan taką przypowieść o pannach roztropnych i nieroztropnych? Ewangeliczną, dodajmy, z Ewangelii. Dobre pytanie, dobre pytanie. To ja przypomnę, może wszystkim naszym słuchaczom także, jest taka przypowieść o pannach roztropnych i nieroztropnych. Te roztropne zawczasu zaopatrzyły się w oliwę, czekając na oblubieńca. Do lamp te nieroztropne mówiły, użyczcie nam oliwy, bo i nam obecnie brakuje. A te roztropne odpowiadały, jak wam pożyczymy, to i nam, i wam może zabraknąć w momencie, gdy przyjdzie oblubieniec.
Chodzi o to, żeby oliwę kupować.
Krótko.
Teraz to i kawaler też powinien mieć teraz oliwę.
Oliwo, teraz mowa o gazie.
No gazu,
I ja piję tylko dlatego do tej oliwy, bo mamy sytuację na rynkach gazowych taką, że Niemcy nagle mówią o tym, podzielcie się z nami solidarnie gazem, albo w ogóle w krajach unijnych podzielcie się gazem, bo może wszystkim zabraknąć. Co my w takiej sprawie możemy zrobić i co mamy zrobić?
wie pan, w Lubuskim to mamy wiele tutaj takich potrzebnych.
Mamy złoża największe w kraju, zdaje się.
A no właśnie, sam pisywałem przez wiele lat o złożach pod <clears throat> Kargową. Mamy 7 miliardów złoż gazowych niewykorzystanych, niskometanowych.
Ale mowa o łupkowych, czy...
Nie, niskometanowych mamy. Jest kwestia technologii wykorzystania. Na terenie gminy Kargowa i gminy Zbąszynek mamy tak ogromne pokłady gazu udowodnione, tylko PGNiG, kiedy jako przewodniczący sejmiku pisałem, to mówił o tym, że to jest nieopłacalne. Warto się nad tym zastanowić. Natomiast tutaj zdradzę pewną tajemnicę, że z tym podziałem, że to jest tak, że miasto Gubin, którego kiedyś byłem burmistrzem, jest jako jedyne miasto w Polsce w zasadzie, które ma gaz niemiecki, czyli my jesteśmy w Gubinie podłączeni też do gazu niemieckiego i w ogóle na tym pograniczu przez wiele lat tutaj przy udziale Mariana Babiucha, Stanisława Iwana, Mariana Miłka organizowaliśmy konferencję Energetyka Pogranicza. Ja osobiście panu <clears throat> ministrowi Naimskiemu zaniosłem dokumenty, mówiąc o tym, że stwórzmy model bezpieczeństwa energetycznego przez kilkanaście lat, o tym mówiłem, by rzeczywiście przygotować się na problemy. Nie mówiliśmy o wojnie, nie mówiliśmy o tym, co się wydarzyło. Tak by, niezależnie od tego, jak Polska i Niemcy się dogadają, by Lubuskie, Brandenburgia zawarły porozumienie. Warto to nadal robić.
No tak, ale chyba państwo już wtedy myśleliście o tym, czy były takie symptomy, że Władimir Putin czy Rosja jest w stanie gaz zakręcać, kiedy im się chce, jak im się chce i nieważne komu. Bo teraz Niemcom na przykład także zakręciły.
Nie no, wie pan, ja zawsze powtarzałem i to można słuchać, odsłuchać też w Radiu Zachód, kiedy mówiłem o tym, że to jest szpieg enerdowski, a nie żaden prezydent. Więc dziwiłem się, że wielu polityków do tego tak podchodziło, niektórych niemieckich.
Może stąd tak bliskie relacje z Niemcami.
Nie, to jest kwestia po prostu przesadnego zaufania, że ten człowiek o złym doświadczeniu może stać się wielkim, normalnym demokratą. To jest złudne. Trzeba zawsze patrzeć na realia, na dokonania ludzi, ale niewątpliwie na szczęście jest Unia Europejska i my musimy być tymi ważnymi aktorami, bo jesteśmy ważnymi aktorami Unii Europejskiej i mówić o tym, jakie mamy rozwiązania. Siedzieć przy stole z Francją i Niemcami i rozmawiać o rozwiązaniach, które uratują całą Europę.
Ale Niemcy teraz muszą za te złudzenia płacić, ale inne kraje Europy nie chcą za te złudzenia solidarnie płacić, bo Niemcy mówią, że im zabraknie, w związku z tym podzielcie się gazem, który macie. Polska mówi, myśmy zmagazynowali tyle, ile nam będzie potrzeba. Dlaczego teraz mamy się dzielić, skoro wyście ciągnęli nitkę Nord Stream 2 bez żadnych konsultacji z nami?
No, wie pan, tak, no nie do końca. Nasze zapasy zmagazynowanego gazu nie są aż takie wielkie. Zresztą też ciekawy wątek, bo Tadeusz Kulczyk, były szef PGNiG-u, który rozstał się z tą firmą, czy też został zwolniony z tej firmy ostatnio, on budował pierwsze magazyny. Wtedy to był projekt wzorcowy na skalę europejską. Niemcy też wybudowały swoje magazyny gazu. Chodzi o to, żebyśmy jednak działali wspólnie i jeśli mamy dobre pomysły, dobre rozwiązania, to trzeba je kłaść na stół Unii Europejskiej, przekonywać największych, bo takich wojen, konfliktów będziemy mieli jeszcze więcej. Niewątpliwie bezpieczeństwa nie da się zamknąć w jednym kraju. I tutaj akurat można powiedzieć, że przed kilkunastu lat polityka polska osiągnęła pewien konsensus, bo to porozumienie ze Stanami Zjednoczonymi to jeszcze jest pokłosie umów koalicji PSL i Platformy Obywatelskiej. Dobrze, że tak się stało i że ten rząd to kontynuuje.
No tak, już Donald Tusk udowadniał, że sukcesy na przykład gazoportu to oczywiście sukces Platformy Obywatelskiej.
Wspólne, ja mówię wspólne są sukcesy, jest modna kontynuacja.
I jasne, zostawię to bez komentarza. W takim razie zapytam pana o komentarz <laughs> w sprawie tego, co dzieje się ostatnio w kontekście gorzowskiego WORD-u.
I dobrze.
Pan był długi czas przewodniczącym Sejmiku Województwa Lubuskiego. Czy na miejscu marszałek Polak zachowałby się pan w ten sam sposób i uważa pan, że to wszystko, co się dzieje wokół tej sprawy, to, że na przykład marszałek Polak mówiła, że nie wiedziała o tej sprawie, a wiedziała jej platformiana, przepraszam za kolokwializm bardzo, jej koleżanka z partii, pani Krystyna Sibińska, pan Jabłoński, wicemarszałek, i nie powiadomili o tym także marszałek Polak. Czy to jest normalne zachowanie według pana?
No oczywiście, że nienormalne. Jeżeli ktoś stawia zarzuty o wymuszanie seksu za pracę albo powstają zarzuty o mobbing, no to w każdym przypadku bezpośrednie przełożenie bądź przełożenie tych szefów, czyli myślę, że tutaj politycznym szefem jest Marcin Jabłoński, natychmiast zaprosić tą panią do rozmów.
No nie tylko chyba politycznym, bo przecież Urząd Marszałkowski sprawuje nadzór, a wprost odpowiedzialnym, z tego co wiemy, jest właśnie marszałek Jabłoński.
Ja mówię o tym właśnie, o tym politycznym, no bo zarząd jest jakiś polityczny, są ludzie z trzech różnych ugrupowań i w sensie takim, że to jest merytoryczny nadzór, czyli to on powinien podjąć te kroki, powiadomić natychmiast panią marszałek, bo rzecz jest niebagatelna, nie wolno tego lekceważyć i cała ta kampania zamiatania tego pod stół dotyczy nas wszystkich, mówię nas wszystkich, no bo wymienił pan moją przynależność do PSL-u, chociaż nie pełnię tu żadnych funkcji, ale niewątpliwie nawet i przewodniczący sejmiku powinien zareagować natychmiast. Pan mnie zapytał, co ja bym zrobił. No, natychmiast bym się tym interesował. Wszystkie kobiety, które się zwracały z jakimkolwiek problemem do mnie, były wysłuchane. Podejmowałem właściwe kroki od powiadamiania właściwych organów, czyli inspekcji pracy, jeśli trzeba, to prokuratury, ale przede wszystkim trzeba przeprowadzić bardzo dobre postępowania wyjaśniające. A tu się zaczęła jakaś kampania przeciwko tym, którzy ujawnili ten problem. Zupełnie kuriozalna i wypaczająca istotę problemu.
No, czyli mówi pan także, zarzucając to koalicjantom sejmikowym swojej formacji, czy formacji Lewicy, która tak broni praw kobiet przecież, czy Platformy, zaniedbania?
No ja nie wiem, nie miałem okazji rozmawiania z przewodniczącym Tomczyszynem, czy oni wiedzieli o tym przypadku, czy też nie. Na pewno wszyscy się dowiedzieliśmy z przekazów medialnych ogólnopolskich i jest wszystkim wstyd. W moim przekonaniu wymaga to bardzo publicznego wyjaśnienia, a jeżeli dobra osobiste tej pani zostały urażone, to ona powinna skierować sprawę do sądu i Urząd Marszałkowski powinien zapewnić ochronę prawną tej osobie.
Do sądu złożył zawiadomienie z powództwa cywilnego dyrektor WORD-u, pan Śliwiński, który twierdzi, że został pomówiony właśnie w ten sposób. No, jak słyszymy, w gorzowskim sądzie już dwoje sędziów wyłączyło się ze sprawy w związku z tym, że są znajomym z jednej ze stron, jak rozumiemy, To przynajmniej ja to tak rozumiem, pani Szypiórkowska, która jest mniej znana, bardziej znany jest może dyrektor, w związku z tym ci sędziowie wyłączają się. No i tutaj to pokazuje chyba też taki obraz, gdzie ta pani miała się udać po pomoc. No udała się do najbliższych współpracowników, partyjnych współpracowników.
Zdecydowanie musi zaczynać od, jeśli są to zarzuty wobec szefa, to do przełożonych i wykonała tutaj właściwy zwrot, no bo politycznie no to jest odpowiedzialność Platformy, ale formalnie, merytorycznie pana Jabłońskiego i tutaj te działania były niedoskonałe, niewłaściwe, dlatego że oczywiście postępowanie sądowe to jest jedna droga, ale druga droga to jest kontrola wewnętrzna w strukturach Urzędu Marszałkowskiego, która musi, tu powinny być wyczerpane wszystkie znamiona dochodzenia prawdy, zwłaszcza że to nie wygląda na, przepraszam, jakąś ustawkę polityczną, bo z tego, co słyszałem, to jacyś działacze Platformy też o tym głośno mówili, że takie fakty mają miejsce w gorzowskim Wordzie.
A wspomniał pan o ściganiu tych, którzy o sprawie informują. Czy miał pan na myśli to, że marszałek województwa wysłała do Gazety Lubuskiej pismo, w którym domaga się rzetelnej weryfikacji osób współpracujących z redakcją?
No tak, no to przechodząc do istoty rzeczy, to słuchałem, czy też czytałem o tym liście mówiącym o tym, że dziennikarza pana Roberta Bagińskiego trzeba zwolnić z Gazety Lubuskiej.
No, dyskredytowało się go, krótko mówiąc.
No, czy przynajmniej dyskredytowało. No, <laughs> wie pan, no, ja mam do tego taki stosunek trochę inny, dlatego że nie czytywałem <laughs> blogu Nad Wartą i nie chcę wymieniać nazwisk polityków, którzy zaczynali dzień od tego, co blog Nad Wartą napisał.
Z każdej strony chyba politykom się oberwało, że tak powiem brzydko, w tym blogu.
No tak, ale wie pan, ja z panem Bagińskim przeprowadziłem chyba jedną tylko rozmowę, natomiast wielu polityków bardzo się, że tak powiem, uzależniło od Roberta Bagińskiego. Dosyć dziwiłem się, kiedy pani marszałek wyróżniła Roberta Bagińskiego jako dziennikarza, który tak skutecznie tropi nieprawidłowości władzy. I nie rozumiem tego, no to tak.
No teraz nagle jest jej przeciwnikiem i już nie jest godny nagrody.
No i to jest po prostu taki strzał trochę w piętę. Niezależnie jak oceniamy to czy inne medium, Gazetę Lubuską, Radio Zielona Góra, Radio Zachód, no to starajmy się narzucać najwyższe standardy możliwe. Czyli ja się na szczęście trzymałem zawsze daleko od pana, mówię na szczęście, od pana Roberta Bagińskiego, bo jest trudnym publicystą, tak bym to określił.
Może trudne pytania zadaje.
Nie ma dzisiaj. Być może tak. Mi nie zadawał żadnych pytań nigdy. Być <laughs> może nie byłem dla niego interesującym.
No ale tu nie o konkretnego dziennikarza mówimy, tylko o jakiś schemat weryfikacji dziennikarzy.
Ale tutaj chodzi o to, że jeżeli ujawnił te fakty, jeżeli coś, czyjeś dobra zostały tam naruszone, to jest normalne postępowanie, jest prawo prasowe i można wystąpić również na drogę sądową, by walczyć o te prawa i to stanowisko musi być jasne, zupełnie zawikłana, zupełnie niepotrzebna i pokazująca takie manipulacyjne oblicze jest ta akcja dotycząca nacisków na Gazetę Lubuską. Gazety Lubuskiej
Manipulacyjne oblicze kogo? Czyje?
Urzędu Marszałkowskiego, czyli szefowej w sensie takim, że to jest próba rozmydlania problemu, że dzisiaj ludzie słyszą, że chyba coś było na rzeczy, skoro jest próba nacisku na tego, który publicznie to ujawnił.
Nawet jeśli by nie było, prawda?
No nawet jeśli by nie było, to zupełnie to jest niepotrzebne, przeciwko czemu takim zachowaniom, takim ruchom trzeba występować. Natomiast zachęcam panią marszałek, zachęcam przewodniczącego sejmiku do tego, by usiąść do rozmów i rozmawiać z tą panią, by objąć ją ochroną, zaniechać tych działań dotyczących wytykania tych, którzy o tym piszą czy mówią, bo w ten sposób pokazujemy te złe strony sprawowania władzy, czyli jeśli zarzucamy obecnej władzy takie ingerowanie i dyskredytowanie poczynań dziennikarzy, no to to może opinia publiczna odebrać jako zachowanie podobne.
A to mówi Czesław Fiedorowicz, Polskie Stronnictwo Ludowe. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Rozmowa po dziewiątej.